Zobacz ten film prezentuje kolejne nowości, tym razem na święta. Netflix spróbuje opowiedzieć nam swoją autorską historię. Rodowód krwi to miniserial, który pokaże wydarzenia, o których Andrzej Sapkowski jedynie wspomina w swoich książkach. Akcja serialu rozgrywa się tysiąc dwieście lat wcześniej przed wydarzeniami Wiedźmina.
By the blade.
Na świecie panują elfy, a o potworach i ludziach jeszcze nikt nawet nie słyszał.
Are you sure you've got the right man for this?
W teorii pomysł na ten serial może mieć naprawdę duży potencjał. Sprawdź w dniu premiery. Już dwudziestego piątego grudnia na Netflix. W tym serialu produkcji japońskiej krąży plotka o pięknej wiosce, w której ludzie się zjadają.
熊の仕業じゃ。
熊野じゃねえよな。
Kiedy pewien policjant trafia do wioski, nawet nie zdaje sobie sprawy, że trafia do społeczności kanibali. Gannibal to historia oparta na przebojowej mandze. Do obejrzenia na Disney Plus już od dwudziestego ósmego grudnia.
Who's on the team?
Zabawny film o superbohaterach, który nadrabia urokiem gwiazd.
Well, I do.
Akcja filmu rozgrywa się w fikcyjnym kraju, w którym najemnicy terroryzują mieszkańców. W powietrzu czuć rewolucję. Brakuje tylko przywódcy.
Nate and I'll take the lead.
Black Adam zostaje przebudzony. Czy będzie bohaterem, na którego czekał świat? Black Adam, dostępny na H B O Max.
thirty-six hours ago, an attempt was made to kill the chief of M I six.
Zastępca szefa brytyjskiego wywiadu wojskowego ma przed sobą obiecującą przyszłość. Ale po spotkaniu z kobietą, która okazuje się być rosyjskim szpiegiem,
Pull out of the race, or we go public.
nic nie jest już takie proste jak wcześniej. Jaka przyszłość łączy naszych bohaterów? Miniserial Zdrada.
Justice for what he's done.
Dramat szpiegowski, w którym zagrali Charlie Cox i Olga Kurylenko.
Can we fix this?
We have.
Do zobaczenia na Netflix już dwudziestego szóstego grudnia. Najbardziej wzruszający i posiadający najpotężniejszy przekaz ze wszystkich filmów Marvela. Żałoba po śmierci króla i odtwórcy głównej roli Czarnej Pantery Chadwicka Bosemana. Światowe mocarstwa polują na cenny surowiec, jakim jest wibranium. Okazuje się, że występuje również w krainie rządzonej przez Namora, który próbuje zmusić Wakandyjczyków do zawarcia sojuszu i wypowiedzenia wielkiej wojny pozostałym narodom. Czy poznamy nową Czarną Panterę? Zobacz ten film na Disney plus.